Dzień dobry, witajcie na Grunwaldzie. Ja przychodzę do Was dzisiaj z najnowszą ofertą dwupokojowego mieszkania z garderobą. Także nie mogę już się doczekać, żeby Wam je w całości pokazać. Zaczynajmy naszą prezentację. Mieszkanie składa się z dwóch pokoi, a mianowicie z salonu z kuchnią we wnęce, z sypialni, garderoby, łazienki oraz korytarza. Przed budynkiem znajdziecie bardzo dużo ogólnodostępnych miejsc parkingowych na Wasze auto. Do tego mieszkania przynależy jedna piwnica na poziomie -1, a co ciekawe, na tym poziomie znajduje się także ogólnodostępna rowerownia dla wszystkich mieszkańców budynku. Nasze zwiedzanie rozpoczynamy od mini korytarza i od drzwi wejściowych. To właśnie tutaj znajdziecie szafę Komandor, która ukryta została we wnęce i w niej będzie można przechowywać wszystkie swoje wierzchnie ubrania. A teraz robimy krok do przodu i już znajdujemy się w naszym pokoju dziennym, czyli w salonie, który ma ponad 18 metrów. Kształt tego pokoju jest kwadratowy, także ze spokojem będziecie mogli ustawić wszelkie meble, jak tylko będziecie chcieli. Dodam też, że pokój ten jest przechodni i z niego dostaniecie się zarówno do kuchni, jak i do sypialni. Jak ja bym widziała umeblowanie tego pokoju? Duży narożnik. W tym miejscu taką eleczkę usytuowany. Tuż za mną szafka RTV właśnie na tej ścianie, telewizor, który można powiesić nad nią albo postawić właśnie na tej szafce. A tutaj, idąc w stronę kuchni, duży stół i 4 lub 6 krzeseł. Będzie to idealne mieszkanie zarówno dla singla, dla pary czy rodziny z dzieckiem. Ale jeśli poszukujecie mieszkania typowo inwestycyjnego, to już za chwilkę pokażę Wam, jak w łatwy sposób można przearanżować całą tę przestrzeń. Wracamy do naszego początku i do korytarza. W miejscu, w którym stoję, można postawić ściankę działową i zrezygnować z tego wejścia. W takim razie, gdzie będzie wejście do tego pokoju? Patrzcie uważnie. Decydujemy się na wyburzenie ścianki po tej stronie i dzięki temu wejście do kuchni będzie bezpośrednio na wprost drzwi wejściowych, a wejście do naszego pokoju, czyli do salonu, będzie tu, gdzie stoję. Jeden pokój już wiemy, gdzie jest, wiemy, jak może wyglądać, jak można go zaprojektować, a gdzie jest nasz drugi pokój, czyli sypialnia? Idziemy zobaczyć, jak się prezentuje. Na tę chwilę, tak jak już Wam wspominałam, mieszkanie idealne dla pary, rodziny z dzieckiem czy dla singla, stąd wejście do naszej sypialni jest z salonu. Ale gdybyście chcieli skorzystać z moich porad i przerobić je pod wynajem, to tutaj ta pusta ściana mogłaby być częściowo wyburzona i wejście do tej sypialni byłoby właśnie od tej strony. A tu, gdzie teraz jesteśmy, byłaby dostawiona ścianka. Pokój ten jest bardzo ustawny, ma ponad 9 metrów w całej swojej powierzchni i jeśli chcielibyście zostać przy klasycznym układzie, czyli tym, co teraz jest, to tuż za mną będzie to idealne miejsce pod usytuowanie jakiejś szafy.
Kuchnia czy aneks kuchenny ukryty w mini wnęce. Bardzo praktyczne rozwiązanie, a co ciekawe, nie wiem, czy widzieliście takie zjawisko. Nie mamy tutaj okna, a to takie właśnie przeszklenia mają za zadanie to światło dzienne nam tutaj dostarczyć. Co znajdziecie na wyposażeniu tej kuchni? Płytę gazowo-indukcyjną, piekarnik, zlew i dużo miejsca do przechowywania. A jak już o tym mowa, to pomieszczenie marzenie, garderoba lub pomieszczenie gospodarcze. Właśnie tu będziecie mogli przechowywać wszelkie swoje konserwy, jakieś walizki czy przykładowo mopa lub odkurzacz. Potencjalnie decydując się na drugie rozwiązanie, czyli mieszkanie pod wynajem, to za mną znajdowałyby się drzwi do naszej drugiej sypialni, a po lewej stronie postawiłabym kolejną ściankę działową i oddzieliłabym dodatkowe pomieszczenie gospodarcze. A za tymi drzwiami znajdziemy bardzo klimatyczną i charakterystyczną łazienkę, której na pewno szybko nie zapomnicie. Mowa oczywiście o pięknym fioletowym kolorze, który również towarzyszy nam w naszym aneksie kuchennym. I niestety już prawie dobrnęliśmy do naszego końca. Jak widzicie, całe to mieszkanie ma bardzo dużo możliwości aranżacyjnych, a dla fanów Lecha Poznań mam dodatkowy smaczek, ponieważ z okien można zobaczyć stadion. Także idealne miejsce dla kogoś, kto kibicuje tej drużynie. Gdybyście potrzebowali więcej informacji, to śmiało umawiajcie się ze mną na prezentację, bo bardzo chętnie pokażę Wam to mieszkanie na żywo. A teraz pamiętajcie, że jeżeli to nie jest to, czego szukacie, to zasubskrybujcie nasz kanał, żebyście byli na bieżąco z naszymi nowymi i kolejnymi ofertami. Miłego dnia i do zobaczenia!